Prowadziłem wczoraj, wczoraj, czyli czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak dla potomności zostawiam datę, prowadziłem wczoraj webinar o tym, jak zadawać zadania domowe w Microsoft Teams. No i umawiałem się, że jeżeli dostanę kartę pracy od Was, taką standardową kartę pracy, jaką się daje uczniom, uczniom, no to taką kartę pracy potraktuję jako wyjście do, do takiego dema, w jaki sposób można tą kartę pracy zastosować w notesie zajęć. No i taką kartę pracy dostałem i za chwilę Was zaproszę do swojego komputera, żebyście zobaczyli, jak taką kartę pracy można użyć jako zadanie domowe w Teamsach, w notesie zajęć. No to zapraszam do mojego komputera. Jesteśmy już w moim komputerze, no i jesteśmy w tym samym zespole, w którym byliśmy wczoraj, w zespole Jerzy Różycki, ale połączyłem się z tym zespołem, z tym notesem nie przez przeglądarkę, tylko przez aplikację. A to dlatego, że żeby dodać kartę pracy do zadania w notesie, muszę z-, skorzystać z pewnej funkcji, która jest dostępna tylko w aplikacji. O tym za chwilę powiem, jak będę już w tym kroku, a na razie sobie, sobie pracujemy tak jak wczoraj, czyli mamy sekcję tylko dla nauczyciela zadanie domowe i w tej sekcji dodam kolejną stronę, do której dodam zadanie z karty pracy. Karta pracy wygląda w taki oto sposób. Są to dwie strony wydruku w P D F-ie i normalnie byśmy dali takie, taki wydruk uczniowi do uzupełnienia. On by tutaj sobie długopisem coś tam wpisywał. Natomiast w naszym przykładzie ma to zrobić w notesie zajęć. No to przystępujemy do działania. Muszę ten plik zamknąć, żeby mi się mógł dodać do, do notesu. Zamykam. Jestem w notesie, dodaję kolejną stronę, tak jak wczoraj, czyli dodaj nową stronę. Nazywa się zadanie domowe cztery, wyrażenia algebraiczne. Mam. Teraz dodaję ten plik. I ten plik dodaję w takiej specyficznej postaci, w formie wydruku pliku. Ma to takie, taki skutek, że doda mi się strona w takim dokładnie wyglądzie, w jakim by mi się wydrukował plik. Jest to dostępne takie polecenie w menu wstawianie, czyli nie narzędzia główne, tylko wstawianie. Wybieram sobie plik. Przypominam, że jestem cały czas w, w aplikacji. Tutaj sobie wybieram z kartę pracy, o którą mi chodzi. Mi chodzi o tą właśnie, albo o tę właśnie, jak sobie chcecie. I tutaj wybieram opcję wstaw jako wydruk. Klik. No i to mi się dodaje w takiej właśnie oto postaci.
Tą początkową ikonkę mogę sobie usunąć, żeby się uczniom nie myliło, nie chciało im się to otwierać. I teraz ten krok, o który mi chodziło, że jest tylko w aplikacji. No to tak, mamy tutaj kartę pracy dodaną w formie takiej grafiki. Ja ją muszę, muszę dodać ją jako tło strony, żeby uczeń mógł po niej pisać. Czyli jeżeli sobie teraz by uczeń chciał coś tam na niej napisać, to nie wiem, by się tam musiał ostro, ostro namęczyć, żeby coś tam mu wyszło. Ewentualnie, no tak, by się musiał ostro namęczyć. Natomiast żeby się nie męczył, to ja zawartość tej strony dodam do tła strony i jak ta grafika będzie w tle, to będzie można po niej swobodnie rysować albo pisać. No to robimy, i to jest ten właśnie krok, którego, który jest dostępny tylko w aplikacji, nie ma tego polecenia w przeglądarce. Najeżdżam sobie na grafikę prawym klawiszem myszy i wybieram ustaw obraz jako tło. Klik i idę do strony numer, strony numer dwa, robię to samo. Klik, ustaw obraz jako tło. Tego polecenia nie ma w przeglądarce, więc muszę go tutaj użyć. Dobra. No i mam już tą, tą, tę kartę pracy. No i wysyłam do zeszytów uczniów. Wysyłam standardowo, czyli, czyli jeżeli korzystam z notesu zajęć tylko, a nie z, z modułu zadania, wczoraj już o tym się długo rozwodziłem, więc nie będę tutaj już powtarzał, no to ja tutaj skorzystam z tej wersji, że robię to przez notes, czyli klikam sobie na notes zajęć, rozpowszechnij stronę, rozpowszechnij stronę. On mnie teraz pyta, do jakiej sekcji w, w zeszytach, no to do sekcji zadania domowe, rozpowszechnij. No i zaraz nam się to wgra do tych zeszytów i za chwilę przejdziemy do notesu Amelii Nowak i pokażę Wam, w jaki sposób ona takie, takie zadanie może, może rozwiązać, może uzupełnić, czyli w jaki sposób ona może uzupełnić kartę pracy. To już sobie zamykam. Sprawdzę tylko, czy Amelia już to ma. Na pewno ma, ale sprawdzimy. Zadanie domowe. No właśnie, na pewno ma, nie widzę. O, widzę już, dobra. Ma. No to teraz się zamienię w Amelię i pokażę Wam, jak ona to uzupełni. Czyli przełączę konto na konto Amelii. Tutaj właśnie to będzie. Klik. Dobra. Jestem Amelią Nowak. Amelia ma zadanie domowe cztery. I jak sobie powiększymy ekran, yy, powiększymy, tak?
Dobra, no to Amelia teraz może po takiej wydrukowanej karcie pracy pisać. Albo może pisać tak po prostu korzystając z klawiatury, czy może sobie kliknąć i tam, nie wiem, odpowiednie tam liczby napisać. Zresztą nie będę tego liczył, bo nie chce mi się. Można troszkę to tak wyśrodk wyrównać. Tutaj analogicznie można to wyrównać. Czyli ja teraz po prostu piszę sobie klawiaturą, tak? Tutaj mogę też jakieś tam sobie tam nie wiadomo jakie obliczenia przepisywać, zrobić. Czyli piszę po prostu w karcie pracy. Tak naprawdę to ja piszę na, na stronie, która, w której tłem jest moja karta pracy, ale de facto na jedno wychodzi. Mogę albo pisać tak po prostu klawiaturą, albo mogę, jeżeli mam jakieś graficzne, jakieś, nie wiem, coś, coś tam graficznego, no to mogę próbować pisać tak po prostu, tak jak teraz zasymuluję takie graficzne pisanie myszką, czyli przejdę do rysowania i ona będzie miała niebieski kolor do rysowania, jakiś tam grubość pisma i próbujemy. dwa razy a plus pięć to jest tak, dwa a plus dziesięć, a na dole minus trzy razy cztery to będzie minus dwanaście i teraz minus dwanaście, minus razy plus, minus razy minus to jest plus, czyli plus trzy razy dwa plus sześć b. Chyba mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Jak się pomyliłem, no to na mnie się nie wzorujcie. No, no i to są takie dwie metody pisania przez Amelię, czyli, yy, czyli albo takim rysikiem jakimś tam, jak ma, a jak nie ma, no to klawiaturą. I ona pisze po karcie pracy. I tak właśnie trzeba było to zrobić, tak? No i teraz znowu się przełączę na widok nauczyciela i pokażę Wam, jak on widział, jak on widzi to coś, co ona napisała. Czyli wracam do widoku nauczyciela. Jestem teraz w aplikacji znowu. No i widzę Amelii wpisy. No i mogę to jakoś oceniać, tak? I tak właśnie możemy sobie radzić z kartą pracy. No i tak to właśnie się robi. Czy też tak to właśnie można zrobić, bo pewnie można zrobić to rozmaicie, jak to w Microsoftie. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodobał i te Wasze dotychczasowe karty, pra- karty pracy będziecie mogli sobie użyć również w notesie zajęć, jeżeli będziecie chcieli. To do zobaczenia następnym razem.